Witam wszystkich w miarę możliwości serdecznie w kolejnej grze z Humble Choice w grudniu. Tym razem Voidigo, czyli rogalik akcji. W takim pixelacie. Mogę zacznę od końca, czyli jestem tutaj w obozowisku, które w takim roguelite'owym stylu można ulepszać dzięki punktom zdobytym po pokonaniu bossów. Ja udało mi się odblokować pierwszy budynek, w którym mogę odblokować inne ulepszenie albo inną broń początkową. Za 5, ja jest tam 4, więc muszę się bujać. Ale zaczniemy rozgrywkę. Zaczynamy rozgrywkę. Mogę brać innego bohatera, którego odblokować. Niestety mam tylko podstawowego. Mam podstawową umiejętność, podstawową broń, różowy kolor, bo jest bardzo męski i podstawowy poziom trudności. Dobra. No i elegancko.
Again and again. This time maybe hope motivates those stuck in the loop.
Dobra, nastroju narrator, niech będzie. Jedziemy tym koksem. Dobra, niszczymy wszystko, bo tam jest waluta. Agresywne krewetki, niedobrze. To jest recykling, recykler. Mogę recyklingować broń zamiast amunicję. Zamiast amunicję. Dobra tam. Ale mam jedną, więc to bez sensu. Czego nie trafiłem poważnie? U. Dawaj walutę. Jedziemy. Więc tak. Lochy są losowe, czyli część losowe jest ich wygląd pojedynczej lokacji oraz przeciwnicy, jakie tam znajdują, oraz boss, ale układ jest zawsze ten sam. Czyli zaczynamy w bezpiecznym miejscu w środku i dookoła są inne lokacje. I musimy odwiedzić wszystkie. Musimy odwiedzić wszystkie, żeby pokonać bossa danego runu, ponieważ odwiedzenie każdej lokacji i zniszczenie tam takiego jednego przedmiotu sprawia, że odblokujemy pasek, kolejną część paska życia bossa. W przeciwieństwie do niektórych gier rogalików, które w jakiś sposób zniechęcają nas przed... Znaczy przyspieszają nas i zniechęcają nas przed zwiedzaniem wszystkiego, żebyśmy się nie mogli za bardzo dopakować. Tak, ta wręcz zmusza nas do odwiedzenia wszystkich lokacji. Ale miejsce, dobra.
Dawać hajsy. No to odblokujemy skacząc na to po prostu. Sprawa łatwa. Okej. I mamy bossa. Jak widzicie u góry pasek jego zdrowia. Połowa zdrowia jest zablokowana, więc nie mogę jej zdjąć. Dlatego jak widzicie, boss potrafi bardzo skutecznie niszczyć okolicę całą. Jednym słowem, destrukcja otoczenia lepsza niż w BF-ie 2042. To był żart, ale nie do końca. Broń. Dobra, była broń. Nie, daj tam leży, tak? No, daj tam leży broń. Dobra, wrócę jeszcze. Po nią, ale na razie mam przeciwnika. No nie, nie! Znowu się dałem walnąć. Mrówce jakieś. Nie, nie, nie. Te mrówki. Jakie nie noszę. No, ale rzuciły słoiki z tym, z HP-em, dobra. Dobra, boss mnie znalazł. Akurat boss ma to do siebie, że porusza się losowo po lokację, więc czasem nas goni, a czasem my musimy go szukać. Czasem widzimy go na minimapie, więc problemu nie ma większego. Co to jest? Broń. Fajnie. Miotacz ognia. Nie wiem, czemu kondycja go zabroniła. Zakazała. Jest spoko. <laughs> O ile się po tej stronie miotacza ognia oczywiście. <laughs> Dobra. Nie da się przeładować w sprincie, no tego nie widziałem wcześniej. Ulepszenia. Papryczka chili, o. Pasuje do miotacza ognia, tak myślę. O, do broni walki wręcz. No dobra, no nie będę czytał w takim razie. Bo nie mam. Może jeszcze w trakcie podróży znajdę. Zaraz, zaraz. Czy boss mnie znalazł już? Poważnie?
Mhm. Dobra, zablokowali mi wyjście. Ale da się to naprawić. Do widzenia panu. Dobra. Mały biały domek. Teraz są pieczone krewetki. <laughs> Mógłbyś łaskawie nie wstawać. Dziękuję. Oberwałem. No przez uniku. <laughs> Krewetka mnie obije. Ciekawe, co daje to. Dobra, nie będę tego czytał. <laughs> Nie chce mi się. W trakcie przekonamy. Mam nadzieję, że to nic ważnego. Tak strzela wokół, no. <clears throat> Recykling znowu. O, jest życie, super. Tam się przyda akurat. I boss znowu mnie znalazł. Jest broń do walki wręcz. Świetnie. Zamiast strzelby. Nie, zamiast rewolwera. Dobra, to ja spadam. Dziękuję za własną kooperację, ale nie. No właśnie, broń do walki wręcz. Alternatywnym atakiem... Wow. Jakie przodujemy. Tak to się robi. No dobra. Wszystko się wyjaśniło. Alternatywnym atakiem broni dystansowej jest atak wręcz. O, możemy komuś walnąć kolby. A broń do walki wręcz alternatywną jest blok. Bardzo, bardzo fajna rzecz. Dobra. Śmieszna sprawa, bo się okazuje, że miotacz ognia bardzo skutecznie studzi zapędy. Czajcie? Miotacz ognia studzi? <laughs> Nie? Nie? Dobra, nie to nie. <laughs> No. Skoro jest tam jedno do odblokowania, a już pokonałem całego, już mam cały odblokowany punkty życia przeciwnika, to znaczy, że tutaj nie będzie nic do odblokowywania, więc to musi być sklepik. Jest pięknie. Tu możemy wydać swoją ciężko zarobioną walutę. Dobra panu. Witam. W miarę możliwości serdecznie. Co my tu mamy? Ulepszenia. O, lepsze za 30. No, niebieskie za 25, zielone pewnie za... Nie może, tylko na pewno. Za 20, broń za 10. No broń akurat mam, tak więc spoko. Chociaż to jest jakaś epicka. Jakiegoś ducha mam, co to jest? Biorę. Jeszcze Niemiec, no pięknie. Dobra. Idę po bossa w takim razie. Niestety. Teraz ja muszę go szukać, a nie on mnie. Jeszcze amunicji się przydało. Ma się 23 tylko pociski. Tędy chyba. Idę po ciebie. Gdzie jesteś? Tutaj. Jest amunicja, dobra. To zniszczymy, tam blokuje nam ucieczkę ewentualną. Pasek życia przeciwnika powoli się kurczy, ale niestety w tej grze, spoilerując, bossowie mają dwie części walki, tak? Dwie formy. No nie żartujcie, ewakuował się serio? No trudno. <laughs> Ja już zostanie walczyć, ale zmienił nową formę, ma swoją finalną formę i jeszcze uciekł. Pięknie. Gdzie jesteś? Chodź tutaj. O, no to będę ci odszukać.
No, ten jest mocniejszy, atakuje. Ała, ale oberwałem, no pięknie. Parkę bydle przeładuje. Fajnie by było nie zginąć. <laughs> Zostaw mnie. Znowu się ewakuował, poważnie. Dobra. Trzymajcie mnie po prostu. To jakby nie chciał ze mną walczyć. Może wie, że przegra. Chyba że mnie raz trafi, no to wtedy nie. Przeładuj tę broń. Jest, elegancko. Mam go. Porobiony. Elegancko. Właśnie, idź sobie. Dobra, zdrowie, amunicja, ulepszenia. A, papryczka, to jest pewnie do walki wręcz. A to jest sok z żaby. O, elegancko. O tym co daje sok z żaby. Nie jest prawdziwej żaby. Trochę rozczarowanie, muszę przyznać. Ale eksplozje będą. Dobra. I tutaj mamy taki, powiedzmy, wyróżnik dla innych rogalików. To to, że między podejściami możemy powymieniać niektóre rzeczy. Coś innego, na przykład tu możemy losowe ulepszenie wymienić na inne ulepszenie losowe. W tym przypadku wylosował nam, że wymieniamy żabę. Świeżo nabytą żabę, nie będę się z nią rozstawał. Tak? Może się przydać. To więc mamy znów losowy power up, tym razem ten guziki za maksymalne życie. Tu maksymalne życie za losowy power up, tym razem jakieś kolce. A tu nasze zgromadzone fundusze, możemy go karmić. Tylko trzeba 5, a M4, no to raczej go nie nakarmimy. Więc nie dziękuję. Dziękuję, ale nie dziękuję. I teraz
Ah, the kingdom of the blue
No, tylko tyle do powiedzenia mam. Więc powtarza się schemat, tak? Znowu ta sama losowe lokacje, w ten sam sposób pokazane, w ten sam sposób wylosowane. Drugi świat. Więc sytuacja, jeśli chodzi o grę, będzie wyglądała identycznie, tak? Czyli zwiedzamy świat i potem pokonujemy głównego bossa. A potem znowu i znowu i znowu. Znaczy schemat, to rogalik, tak? <laughs> Więc chyba pokazałem wszystko. Warto pokazać w tej grze, jak wygląda. Jak wygląda, jak się czymś charakteryzuje. Coś, jeśli ktoś lubi rogaliki, to na pewno mu się spodoba. A jeśli ktoś nie lubi rogalików, no to wiadomo, to mi się nie spodoba. Ja osobiście polecam. Tak? I dziękuję wszystkim za uwagę. I muzyka.